Jak na to, co mogę robić, ten odcinek jest mega mocny. Paczki z gwarancją 84, 85, 86. Za mną widzicie nową drużynę Rush, w której mamy pięknego Lewandowskiego do trafienia. Jest Wirtz, no karty, które sensownie mogłyby ulepszyć mój skład, ale czy to się wydarzyło? Standardowo, przekonajcie się sami. My zaczniemy sobie od... A, taka jedna paczuszka. 85 plus, bez walkoutu to... Co? Palmer. Aż zimno się zrobiło, kurde. Dobra, tu będzie walkout. No co to jest? SPD z taką fryzurą? Dopiero co go przepaliłem. Tonali. To czas na bombę. 4 razy 8. No jak mi powiecie, że z tego nie będzie walkoutu, ja nie będę wierzył w to. Jest! Jest! Zaświeciła się ramka. Napastnik! Osimhen! Bardzo dobry foder, 88 oceny. Fajna karta, 87 niestety. Dobrze jest. Będzie na coś. Z czego mam paczuszki z karnetu. No i 3 razy 84. Po ikonie muszę troszeczkę odbudować swój klub, więc ja nie narzekam, bo teraz będziemy mieli w sumie 4 walkouty. Zaczynamy. Mamy kartę specjalną i kto to będzie? Tu mogą być Esio, Szwajcaria, La Liga. No to Zero Football Knowledge teraz. Panie i panowie, to jest piłkarz Betisu, Çalhanoğlu oraz Ricardo Rodriguez, on gra w piłkę. Pamiętam go jeszcze na lewej obronie. Jeśli chodzi o tego zawodnika, no to 182 wzrostu, szybki, wysoko oceniona obrona. Ja wam powiem, że do Rasza akurat ma szopa. Uważam, że to może być ukryta bestia jakaś, nie? Ma świetne statystyki, praktycznie gang Gullita. Ja nim zagram. I najmocniejsza paczka. No dobra, ale będzie ramka. Tylko kto właśnie tak naprawdę z Lamku? Grimaldo 86. O, jeszcze Szaka! Co za połączenie, mają ze sobą zielone zgranie. Expa nabiłem robiąc karierę menedżera i karierę zawodnika. Może skład z Bundesligi zbudować, ja to uznaję za znak. Co za paczka. Więc tak, no to jest karta, którą będzie trzeba zdobyć, tak po prostu, pod jakieś przyszłe ewolucje. Do zrobienia, 140 tysięcy punktów, jeszcze tu pika dostaniemy. Marmoush lepszy niż Openda, nie. Będzie robiony Milik, no. Dobra, w bramce Courtois, w obronie Van Dijk i Saliba, w pomocy Bellingham, no i na napadzie jeszcze Griezmann. Kurde, mocna ekipa. Dobra, trzeba wyczuć gameplay. Aj, myślałem, że samobuja strzeli. Na kamyka gram, okej. Teraz nie wiem, czy wy mnie motywujecie, czy... Serio? Smolarek? Dobrze, dobrze, mamy pierwszy corner. No, Graven, ty paruwo! Po pierwsze jesteś środkowym pomocnikiem defensywnym, ty tam nie wychodź! Aha, zajebiste first owner Road to Glory, jak ma Hamsika droższego od połowy mojego składu. No czemu ja nie mogę dzisiaj... Alexia Putellas. 500 000 monet. W zeszłym roku lepiej mi się nią grało, w tym roku nie wiem. Czy jest dobra, ale większą różnicę robiła u nas rok temu, gdzie ja ją chyba jeszcze w drugim miesiącu gry kupiłem. Powerhouse'a jej dam, że... Aha! <laughs> Zajebiście. Zastanawiałem się, dla kogo będzie rzut wolny. No tak. Ciężko, spalony. O kurde, nie było, no to gol. Dziwne, że nie było, bo byłem przekonany, że są... No nic. Kurde, gol roku był. Smolarek doskonale, 1 do 1, nie przesuwamy się bramkarzem, kolego. Dobra, bez czerwonej, bez czerwonej. Świetnie i buł!
Muriel, przyjęcie. Nie mógł gorzej skleić tego. Nie, stój, stój, stój. Nie, nie w takim momencie, nie ma opcji. Dogryweczka. Faul, faul, faul. Brawo, brawo, brawo. Ricardo Rodriguez! Kurde! Nikt nie dobijał. Lakaka. Żeliton cię przepchnął. Guti? Podanie! Mamy to! 2-1, panie i panowie! Mamy to! Luis Muriel w debiucie! I wszystko zaczęło się od Ricardo Rodrigueza, który przejął tę piłkę, podał ją do Gutiego, idealnie wchodzącego. Teraz się nie zesrajmy na metr przed metą. Brawo, Scott. Jest, jest, jest! Brawo, brawo, brawo! Czyściutko było. No, panie ze sobą porozmawiały, wspólny język znaleziony, znaczy Rashfordowi się za bardzo to nie spodobało, nie ma kartki. No wydaje mi się, że tak po męsku powinien załadować tu bezpośrednio. Hamsik! Karne czy nie karne? Co tu się wydarzy? Czy będą rzuty karne? No i na luzie udaje się wygrać 2-0, bardzo przyjemny mecz. No rywal kompletnie nie tworzył sobie sytuacji w drugiej części dogrywki, więc no wydaje mi się, że zasłużenie tutaj wygrałem. Kamyk zwala wszystko na grę. No powiem tak, gdybym ja był po stronie Kamyka, jak najbardziej bym go zrozumiał. Tyle wam powiem. Każdy, kto byłby moim rywalem w tym meczu, nie wybaczyłby sobie tego spotkania. Takie są fakty. Dobra, gramy na czwórkę z tyłu, Thuram, Tonali, wypożyczony Bale. Kurde. O kurde, Theo Hernandez, Wirtz. No to gra już pokazuje, że muszę kupić lepszego. Na szczęście zabrakło szczęścia. No i dziękuję też tej osobie, która napisała, żeby Muriela dać na ławeczkę. On nas uratował. Aj. Głupi karny, ale ten Bale tak nieprzewidywalnie się poruszał. Salah ma swoje podejście. No to Salah tak mocno lewy dolny. Środek. Będą problemy z tym Bale'em. Kurde, muszę też dobić do tego poziomu, by go wypożyczyć. Zasada będzie taka, jak ktoś... Czy Alisson w ogóle nie potrafi wyrzucić piłki w tej grze? Już któryś raz. Brawo, że... dobrze, że potrafi bronić. Sfauluj mnie. Dobra, Smolarek to kończy. A może dobije z główki? Nie, mogłem podać. Ale zaufałem mu, po to kupuję napastnika za 350, żeby nim kończyć. Dobra. Podanie Openda, dobrze, bo przypomniałem sobie to, co mówiłem w odcinku. Za blisko bramkarza podchodzę i chcę niepotrzebnie kończyć przy słupku. Tutaj podły tapin, ale to było najlepsze, co mogłem zrobić. Potrzebowaliśmy tego gola. Idź z tym Teo, rany boskie, Gullita na prawej, lewej obronie stworzyli. No i popełniłem błąd, nie podałem do niej. Po co, po co, kurde? Alex Scott, Smolarek, jesteś... Jezus. Dobra, jej to w ogóle cień muszę dać, jeśli chcę nią grać. Jezu, Gravenberch, no już ciebie na boisku nie powinno być, sabotażysto! Openda?
Jest! Smolarek! Nie zawiódł nas ani razu w tym meczu, mamy! Nie wiem, jak on wygrał ten pojedynek główkowy, ale ma tę magię bohatera i tyle. Thuram. 3-1. Nie wiem, co on robi tym bramkarzem. Tak długo jak nie będziemy grać na Theo Hernandeza, będzie dobrze, bo ta karta jest... Nienawidzę, nienawidzę. Gwarancja 80+, na nic wielkiego nie liczę, ale oczywiście zrobiłem to, otwieramy. SPO. Argentyna, Leo Messi. Acosta, Terrier, Madueke. No tak. Czwóreczka, ale z Van de Venem. Tu jeszcze Frank Lampard, Brolin i Griezmann. Mega karty. Openda, no to zaczynamy od asysty, Smolarek 1-0. On gra ofensywnie bocznymi obrońcami, co oznacza... Znaczy w ogóle on nie ma obrońców. Ej, Openda, czemu on tak zwolnił? No, biec prosto nie potrafi, ale piłka się od niego na 40 metrów... Dobra. Nie będę wchodził w pole. No to co, Griezmann? Nie ma. Alisson jest dzisiaj wybitny, naprawdę on ratuje nam każdy mecz. No i niestety... Czemu on skręcił? Przecież tu... Okej. Openda przesunął się, jeszcze tyle czasu się do tego zbierał, Luis, no szkoda. Nie ruszam się. No i to był błąd 1-1. Muriel w narożniku. Czyli wcześniej Konate, w sensie wygrałem główkę, kurde, o nie, wpuścił Opendę, no i się słuchasz mnie na YouTubie pewnie po cholerę, po cholerę. To było ciekawe. Wygraj! Jest. Neymar, podaj te... Miałem pecha, że tam się obrońca ustawił. Muriel, perfekcyjny super zmiennik 2-1. Darmowa karta za któryś tam 30 poziom i on to robi z ławki. Legenda Ultimate Team, trzeba powiedzieć. No i żałuję, że tego Aleixa Garcia nie zrobiłem teraz, by się nam trochę tu... Nie, nie. Podoba mi się, jak moja obrona się zachowała w tej sytuacji. Przecięliśmy, nie? Ale... O Jezu, gol, gol, to jest gol. No cóż, Muriel strzela również z drugiej strony. 2 minuty doliczył, ja pierdzielę. No i stracimy w tym momencie, bo leci Openda. Ale jest i Bu! No Ajibade mu uciekła pod pachą. Nie, nie, nie zrobisz mi tego! Alisson, no Jezus Maria, no przecież wiedziałem, że to się tak skończy. No nie można podać, nie można stracić piłki w ostatnich sekundach w tej grze, bo oczywiście tu musi wpaść w ostatniej sekundzie coś. Trzeba grać na czas od 85 i tyle. Jest Alisson, Botman z Godfreyem, no co to jest za środek obrony, kolego SBC jest w innej zakładce. Kurde, no Smolarek, specjalnie odepchnąłem tego Van de Vena i tak naprawdę to mnie tu zwolniło, bo Alisson zdążył wybiec, a szkoda, bo to była ta okazja. Ja nie potrafię grać piłkarzem, który nie ma szybkich podań. Tak po prostu muszę zrobić sobie tego Javiego Guerrę na SPD. To jest tak ważny playstyle, żeby po prostu podać piłkę w tej grze. Alex Scott! Warto było. Smolarek, piękne wykończenie 1-0 dla takich chwil on tutaj jest, te jego rakiety. On wygląda niepozornie, ale on to ma. No i dobrze, nie tracimy w ostatniej minucie. Florian Wirtz, no i tutaj jego lepsza wersja na pewno by wykończyła, szkoda. Jeszcze 2 tygodnie temu to byłby gol. Nie! Ja nie wiedziałem, że on wybiegnie. Thuram z ławki.
Zawsze te parówy blokują dobitki. Nie da się, nie da się. Naturalnie nie idzie, ale jak się jakoś podle coś odbije, no to już łatwiej. Alexia Putellas na R1 ośmieszyła bramkarza. To było aż przykre. Nie wiem, co on zrobił, czemu on się nie rzucił. Ale jest efekt od razu z przerzucenia jej na SPO. No czuję niestety, że nie wykorzystuję jej potencjału w środku pola. Za mało jej widać, a to jest karta za 500 000, cholera. Moja ulubiona gra poza Fifą, seria gier GTA z pewnością. Od małego w serduszku. Jakoś nie dochodzi do mnie, że w przyszłym roku ma być GTA 6. Dzisiaj przeglądałem pudełko w pokoju i nagle tam patrzę, pudełko na Xboxa 360 GTA 5, edycja specjalna. No we łbie mi się nie mieści, że GTA 5 wyszło jeszcze na Xboxa 360, że tam miała miejsce premiera. Smolarek! O, okej, jakoś bramkarze chyba lepiej się ustawiają, albo ta trajektoria jest po prostu bardziej naturalna. Czuję różnicę, ale gdybym był bliżej i na zielonym, to by wpadło. Cyk, cyk. Spalony czy nie? Nie, rożny, nie, nic. No to teraz Openda, dawno nie trafiłeś, dzięki. Uff, wreszcie taki lżejszy meczyk. Cieszę się, bo inaczej, początek może nie należał do najłatwiejszych, ale cieszę się, że trafiliśmy na takie spotkanie. Wow, dwie rzadkie złote karty piłkarskie, ale kto wie, kto wie, czy to jest Koundé? To może być Koundé, bo to nie jest walkout, środkowy obrońca! To jest Natanak, oni wyglądają identycznie, no bracie. Saliba z Rudigerem, Marchisio. Nie, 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 nie zasługujesz na niego. Skarcę go za to, że trafił dobrą kartę, taki jestem. Ej, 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 Alex, dawaj, masz cień. Kurde, mogłem ślizg robić, ale dobra, tutaj wypadek przy pracy. Z kontry to wiecie, każdy może strzelić. Proszę bardzo, Smolarek, ale chamsko, 1-1. Jednej rzeczy chciałbym sprawdzić w kolejnym spotkaniu, zacząć z Putellas na SPO. No tak mam wrażenie, że jednak możemy nią wykręcić ciekawsze rzeczy niż Wirtzem, który... No, czuć czasami niestety jego braki, które właśnie uzupełniłaby Alexia, brawo. I teraz Koundé, znaczy... Przecież to jest Openda, co ja mówię? Pociągany był, ale wytrzymał 2-1. Ale ja go kocham. Oj, co tu się stało? Trinity Rodman, mam nadzieję, że będzie podawała... Jezus, Alisson, no akurat teraz ci się... No dobra, ona kosztuje 300 koła i jest okrutniczką, że tak powiem. Ale Konaté, ty główeczkę wygraj już, okej? Jest bardzo dziwna animacja. Nie można przy przyjęciu piłki od razu przechodzić do fałsza, bo nie wiadomo, ile wtedy piłkarz przyjmuje tę piłkę i przez to zmarnowałem setkę, tak naprawdę. Trinity Rodman, no nie da się dogonić, ale popełnił błąd. Widać, że nie czuje się mega pewnie. Smolarek otrzymał tę piłkę, Smolarek, niesamowita asysta Opendy, no jednak trzeba było zaryzykować i podać do idealnie wchodzącego Polaka, super. I odbiór, i jedziemy. Alisson, rany boskie, nie. Ja muszę zobaczyć, jakie playstyle ma Ederson. I jeszcze... Niemożliwe. Wszystko zaczyna się od tego, że on nie potrafi piłki mocno wyrzucić. Muszę go prześwietlić, bo niestety, jak pierwsze mecze miał wybitne, z całej siły teraz dałem ten wyrzut, bo chciałem zobaczyć, czy to moja wina, że może za słabo naciskam. Nie wiem, kurde, no trzeba to przemyśleć. To jest detal, ale no według mnie ważne jest szybkie wyprowadzenie piłki.
Kurde, przeszło, Marchisio. Claudio, dziękuję, ty nigdy nie zawodzisz. Nie będzie tej zmiany, no. A może nie będzie potrzebna, bo jest Smolarek, Smolarek, Smolarek. Smolarek przyszło, tak jest! 4-4 i teraz może dojść do zmian, ale on to wykończył przy tym słupku. Nie poddaliśmy się, walczyliśmy. Brawo, Alisson, chociaż teraz. Dobra, mamy dogrywkę, wywalczona. Thuram cofał nogi, nie? Thuram nie wychodzę, nie wychodzę bramkarzem, on tego nie skończy. Brawo, Alisson! Jednak on zostaje w drużynie. Szybko podaj, wycof. Dobrze, dobrze, dobrze. Nikt się nie pokazał do gry. Karne! Ja nie wiem, czy mieliśmy jakieś rzuty karne, może raz. Muriel, wow, ale fart. Ktoś napisał prawo, dół się na pierwszym rzuć. Huragan, wierzę w ciebie. Ty chyba siedzisz obok tego kolegi. Alexia Putellas, tam gdzie rywal. Teraz Marchisio. Marchisio. Lewy dół, tak jest! Kurde, Refil, to ty napisałeś, pozdrawiam cię. No to teraz Ricardo Rodriguez, nasz bohater Rodriguez. No niemożliwe, że on to przewidział, cholera jasna. Skąd on wiedział, że uderzę w środek Bellingham? A jeny, szkoda, że zła strona. Smolarek doskonale. Drwal pisze lewy górny, no mam wrażenie, że on może tam pójść, nie? A jednak prawy górny, ale jeśli teraz trafię, mamy to. Żadna... O Jezu, jeszcze Neymar. Nie mam pojęcia, gdzie tym Neymarem trafić, no nie mam, nie. Neymar? Tak! Jest! Pierwszy rzut, nie wiem czy pierwszy, czy drugi, ale wygraliśmy. Dziękuję wam za pomoc, jesteście wielcy. No to co? Obiecałem bonusik. 2 razy 86, 2 gwarantowane walkouty. No teraz już jeszcze jedna paczka będzie czekała na samym końcu, ale ją sobie to po lidze weekendowej już pewnie odblokujemy. Oby tutaj... No będą walkouty. Ale tu musi być rush. Nie ma rusha, ale to jest piłkarka, jak mi... Dobra, Karsza... Okej, może być. Rolfo, ale może... Zobaczmy, kto z nią. <laughs> Szaka oraz Rolfo. No, wielka szkoda, że nawet nie było tu biednej karty Rush. Będzie do SBC. Dobra, testujemy Bellinghama, bo chcę wiedzieć, czy warto go kupić i tyle. Zobaczmy, czy to ma sens. Same złote karty. Czuję się, jakby był początek gry. Ma Opendę, ma Griezmanna, wie co dobre. Jest Schlotterbeck, którym troszkę też grałem, wiem co potrafi. Sané? Aha, bo on ma Theo Hernandeza. Dobra, to akurat Theo troszeczkę oplułem. Już mu wystarczy ten jeden gol, on nie musi więcej strzelać, bo przez Theo to ja nie przejdę. Smolarek, dawaj wrzuć. Putellas, rożny, dobrze. No i teraz Adeyemi niestety wchodzi w kurde, 2-0, no ale dobra, spokojnie, bo my musimy pokazać tutaj coś w ataku. To jest mecz do wygrania. Powolutku. Kup Haalanda, nie, okrutne drewno. No i Alisson, nie, ja znów wybiłem nim piłkę ręką, nie mogę. Nie mogę tego robić. To jest Schlotterbeck, ale ze mnie debil, ja myślałem, że to... Ale mnie nabrał. Ball roll, ball... O Jezus, Alexia na koleżance z klubu, tam no niebezpieczny wślizg mógł skończyć karierę. Guti, to było dobre. Openda. Jezu, Bellingham. Jakbym zapłacił za... No, to jest przykre, że człowiek z okładki, 90 oceny, chyba najlepszy SP w grze niby, dobra, tam De Bruyne ma chyba więcej. On nie potrafi podać piłki górą. Alexia Putellas, gol, 1-2.
Neymar! Lepiej wejść nie mógł, mamy gola! I tym samym jest remis, bo przegrywałem. Jak na treningu Bellingham. Prawie że identycznie, no dobra. Dobra, dobra, za bardzo mi nie odpowiadał, no ale akurat osoba z okładki nie może mieć naprawionych fałszyków. Smolarek. <laughs> I tak to ja się bawić mogę. Szybkie podania, słuchajcie, bez pierdzielenia się. Stu. Dobra, ale Alisson to jest tak gówniany strzał. Moje są wykwintne. Ja to bronię, Alisson, ja. Smolarek. Doskonale! Co to jest za karta? Pięknie, pięknie, wygraliśmy. 5-3, no Smolarek tymi bramkami za pola karnego zrobił to. 2 gole, jedna asysta, ale Neymar. On zagrał chyba 15-20 minut, jedna bramka, dwie asysty i zajebiście. Nie, już nie gram. Zróbmy sobie SBC i idę spać. Kurde, trochę słabe te paczki, zostawmy te z gwarancją 81 na koniec. Wow, po co mi srebrny tunel? No i teraz otworzę ręką oczywiście, bo czym innym mógłbym paczkę otwierać. Jestem normalnym człowiekiem. N, Francja, MLS. Olivier Giroud, co za traf! I jeszcze tu Caris PSG, który może być warty kilka tysięcy za jakiś czas. Go sobie zachowamy. Ogóra też trafiliśmy. Ej, nie robiłem jeszcze podglądu. Rafael Toloi. To jest paczka za 50 tysięcy, a wy mi nie mówicie, żebym ją robił? Nawet hojne jest jej, bo mamy gwarancję 83+. Zobaczmy jeszcze raz te animacje Rush. No nie, ale to jest piłkarka, to nie jest na szczęście walkout. No co to? A ma chociaż 84? No nie ma, nie ma, nie ma, bo liczyłem, że może Mendy w środku będzie, a niestety gówno. Mówiliście, że tu jest drop podkręcony, ja wam zawsze ufam. No jakbym wam zaufał, to bym kilku kończyn już na pewno nie miał. No nie był to najlepszy koniec pod kątem paczek, ale no dużo pootwieraliśmy, nie można co chwilę trafiać czegoś mocnego. Można jednak trafić na dzisiejszym streamie, gdzie będę kończył FUT Champions, dlatego pamiętajcie o tym, by o 18:30 wbić na Twitcha. Jak nie możecie, to oczywiście jutro podsumowanie na YouTubie. Życzę wam fantastycznego weekendu, powodzenia w lidze, jeśli gracie. Dzięki, że jesteście. Cześć!